Dzień dobry, drogie dzieci. Mam nadzieję, że nie wstaliście dzisiaj lewą nogą. Na lekcji zaczniemy od mapy naszego kraju. Porozmawiamy o województwach. Polska składa się z różnych województw. Jestem ciekaw, jakie województwa znacie i czy wiecie, jakie miasta leżą w tych województwach. Ale nudy. Ale może się z kimś założę? Ciekawe, co na to Jonas. Hej, Jonas, odwróć się. Chcę ci coś powiedzieć. No, co jest? Co chcesz, Marvin? Co myślisz o tym, żebyśmy się założyli? To znaczy na przykład oboje spróbujemy teraz odpowiedzieć na pytanie pana Deckera, a ten, kto dobrze odpowie, wygra. A ten, kto przegra, będzie musiał iść do łazienki dla dziewczyn, okej? O, ten, kto przegra, będzie miał przechlapane. Hmm, ale dobra, <laughs> może być. No dobrze, dzieci. Chciałbym się dowiedzieć, w jakim województwie leżą Katowice. To miasto na pewno znacie, jest tam Spodek i cała aglomeracja. Ale do jakiego województwa należy? O nie, wiedziałem to. Byłoby ekstra, gdybym teraz wiedział, ale to za trudne. Małopolskie, kieleckie... Mm, nie mam pojęcia. Ja wiem, ja wiem, panie Decker. Panie Decker, Katowice leżą w województwie śląskim. No, bardzo dobrze, to chciałem usłyszeć. Idźmy dalej. Czy ktoś wie, w jakim województwie leży Gdańsk? Hmm, Gdańsk. Gdańsk jest przecież nad morzem. Dokładnie. Panie Decker, panie Decker, to w województwie pomorskim. No dobrze, Jonas, prawidłowa odpowiedź. Gdańsk leży obok Gdyni i Sopotu. Te miasta na pewno też znacie. No, Marvin, wygrałem zakład. Musisz się teraz wysikać w łazience dziewczyn. O nie, ale obciach. Hmm, muszę poczekać, aż pan Decker, Decker pójdzie i zrobić to bardzo szybko. Kochani, jestem z was bardzo zadowolony, że tak dużo wiecie, ale i tak trochę wam jeszcze opowiem. Na północy na przykład, zaraz obok województwa pomorskiego, leży też województwo warmińsko-mazurskie. Po prawej stronie mapy, czyli na wschodzie, leżą na przykład województwa podlaskie i lubelskie. Na zachodzie mamy województwa lubuskie i dolnośląskie. Na południe, tak jak już mówiliśmy, jest Śląsk i województwo małopolskie. Dobrze, na razie to tyle. Pójdę sobie teraz zrobić kawę, macie pięć minut przerwy. O, o, skoro pan Decker wyszedł, to muszę teraz to zrobić. Pójdę szybko, może nikt nie zauważy. O nie.
Dobra, to są drzwi łazienki i ja muszę wejść do tej dla dziewczyn. Hmm, to takie dziwne, ale zrobię to jak najszybciej. Dobra, jestem w środku. No, wygląda to zupełnie jak u nas, ale... O, dużo lepiej pachnie, nie jest źle. Ale powinienem szybko zamknąć drzwi, żeby nikt nie wszedł i mnie nie przyłapał. To byłby obciach. No dobra, chwilę tu posiedzę, a potem szybko wyjdę, tak żeby nikt mnie nie zauważył. Ta, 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 ta. Dobra, chyba wystarczy. Spadam stąd. Jestem z powrotem. Na szczęście nikt mnie nie widział. Uff, znowu się udało. <laughs>